Ja jest wolna, czas pokryje niżej brzuchu Dzień za dniem bez końca rozsadzał w czaszce mózg I ile lat wytrzymać trzeba, jeszcze będzie nam Hej, ha, nadejdzie czas, a wróć, pod swój dar Wrócimy wszyscy razem, wrócimy bardzo Bo Boże nas podważa, a wodę leje za kar Czy człowiek, ten co czy to zupełnie inny ktoś Hej, ha, nadejdzie czas, a wróć swój dach. mawiał często, nie dla was taka gra. Nie jeden szat już przeszedł, a aż pokonał laman. Czy chorb, czy sztork, czy fala gdziekolwiek, ale nie wiatr. Zaśpiewaj sobie w duchu, że wrócisz pod swój dar. Wrócimy wszyscy razem, wrócimy choć swój wiatr. Błosze nas podważa, a wodę leje zakar. Czy człowiek ten, co ja, czy to zupełnie inny ktoś? a czas zawrócić pod swój dach. Widzieli wszyscy dobrze, że wpadną dziwny stan, zatańczą nieraz z kiałem, ze śmiercią pójdą tam. Niestraszny będzie im ten rejs, też tak zły wiatr. Nie wzruszy serca nawet kurs na złe wątki męsła. Wrócimy wszyscy razem, wrócimy choć zły wiatr. Poszczę nas po twarzach, a wodę leje kar. Czy człowiek ten, co jacy, to zupełnie inny ktoś? Ej, ha, Solo patrzy kark. za kwartę zrobisz wszystko, do piekła pójdziesz w by choć na chwilę w myślach w tych słów usłyszeć czar, że minie szybko rok lupa i wrócisz pod swój dar. Czyli wszyscy razem ubrudzili wasz swój wiatr, nas podważa, a wodę leje zakar, czy człowiek ten to ja, czy to zupełnie inny ktoś? Hej, ha, nawet nie czas, a pod swój Wszyscy razem wrócimy, chodźmy ja Łoszcze nas podważa, a wodę leje za kark. Czy człowiek ten czy to zupełnie inny ktoś. Hej ha, ale nie czas a wrócić pod swój dach. Hej ha, ale nie czas a wrócić pod swój dach.